Dostałam propozycję stworzenia własnej czekolady, która byłaby dostępna w warszawskich kawiarniach.
Znacie influencerkę Paulinę Soboń?
Ja nie odpowiadam, bo jem. Paulina ma swoją czekoladę, a ja także dostałam propozycję stworzenia swojej, dlatego dzisiaj oraz inne, które dostałam w prezencie od Cafe Słodziak.
Przetestuję anielskie czekolady. Zaczynam.
Od różowej, bo moja czekolada też mogłaby być różowa.
Wow. Czekolada jest różowa, jest z różowej, naturalnej czekolady Ruby. Posypały mi się malinki. Wow! Wow! Naprawdę fajnie to wygląda. Mmm, ale gruba. Zapycha mi całą buzię kremem pistacjowym, słodkim ciastem piśmanie i paskowatością malin. To czekolada robiona ręcznie. Ej, ale ja też chcę swoją czekoladę.
W tym celu udałam się na zaplecze Cafe Słodziak, aby stworzyć swoją własną czekoladę. I najpierw pomyślałam, że moja czekolada mogłaby być z takim ciągnącym się karmelem. Na przykład taka jak karmelina orzechina, która jest w Cafe Słodziak.
Wow! Mmm, bardzo pyszna, ale można się zasłodzić. Moja ulubiona lotusowa.
A może moja czekolada powinna być z kremem Lotus?
Bardzo chrupiąca. Napiszcie w komentarzach, jakie nadzienie powinna mieć czekolada Rocksanki.